Podejdź już tu, Andrzej! Każdy kryje swojego! Żeby nie grał! Uważaj, Oliwia, bliżej Stasia stań. Za daleko jesteście. Dawaj, Andrzej! Nasza musi być Stasiek! Cofamy, cofamy. Dobrze, Oliwka, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Walcz, walcz, Daniel. Zabierz mu, zabierz mu piłę. Bardzo dobrze. Zabieramy, zabieramy. Zabierz mu, zabierz mu. Twoja Oliwia. Spokojnie. Jeszcze, dawaj, Daniel. Nie we dwoje. Spokojnie. Brawo, Staś. Nasza, panie sędzio. Bierz, Mateusz, piłę. Nie ma tu grania, nie ma. Andrzej na środek. Dawaj, bo musi wybić. Nie ręką, nogą, Mateusz. No na bok rzucaj. Mateusz. Podejdź wyżej już, podejdź. Dawaj, Andrzej. Masz Igora. Szym... Podchodzimy wyżej. Podejdź już tam, Szymek. Zabierz piłkę. Twoja, Stasiu, musi być. Brawo, Stasiek.
Szanowni Państwo, witamy serdecznie wszystkich zawodników, trenerów, działaczy i widzów. Turniej dwa tysiące sześć Żaków organizowany przez Ajaks Częstochowa i rodziców rocznika dwa tysiące szóstego. W pierwszym spotkaniu widzimy na placu pierwsze boisko, czyli bliżej wejścia drużyny Stradomia i Ajaksu pierwszego, na drugim S-Banku Radomsko i Stadionu Śląskiego. Piotr Wieszczyk i Maciej Hupa będą Państwu przybliżali wszystkie szczegóły związane z dzisiejszym turniejem.
Podejdź Już! Daniel!
Sprawy organizacyjne. Przede wszystkim na boisku przebywają tylko zawodnicy, z boku trenerzy.
Twoja Stasiek, dobrze, Oliwka.
Zawodnicy, którzy rozgrywają następne, następne mecze, rozgrzewają się wzdłuż linii bocznej boiska, czyli za bramkami.
Spokojnie, graj!
Natomiast pozostali wszyscy osoby proszone są o przebywanie na y, widowni.
Dobrze, graj do boku, mocniej!
Dobra.
Twoja, Mateusz jest.
Szanowni Państwo, pokrótce przypomnimy regulamin. W dzisiejszym turnieju zgłoszonych jest szesnaście drużyn. Gramy w czterech grupach systemem każdy z każdego składy drużyn i proszę uprzejmie wszystkich opiekunów drużyn o dostarczenie zgłoszeniowych formularzy na stanowisko spikerskie. Ułatwi to nam zdecydowanie pracę. W drużynie Stradomia w bramce Sobieraj Mateusz, z dwójką Konik Igor, z ósemką Janik Stasiu, z dziesiątką Chwiejda Szymon, z czternastką Jarzyn Bartosz, z numerem trzynaście Konik Oliwia, z szóstką Rzepka Daniel, z dziesiątką Pakulski Andrzej, z jedenastką Drab Artur, z trójką Włodara Szymon i z numerem dwadzieścia trzy Pydak Gabriel. Opiekunem jest pan Jarzyn Artur. Drużynę Ajaksu pierwszego prowadzi pan Marek Pawłowski, a w drużynie występują w bramce Mateusz Wróbel, z trójką Mateusz Gąska, z siódemką Maciej Wojuk, z dwudziestką piątką Maciej Brodziak, z ósemką Oliwier Kasprzak, z szóstką Samuel Bryła, z dziesiątką Miłosz Szałaj, z dwudziestym trzecim numerem Stachera Marcel i z dziewiątką Kacper Panek. Natomiast na boisku numer dwa widzimy rywalizację S-Banku R A B Radomsko ze Stadionem Śląskim. W drużynie S-Bank R A B Radomsko występują Zatorski Maciej z jedynką, Baltyn Jakub z siedemnastką, Wudara Emil z trzynastką, z trójką Koch Jakub, z siódemką Machaj Adam, z numerem piętnastym Zieliński Bartek, z szóstką Mituła Franciszek, z ósemką Wysocki Bartek, z jedenastką Tatara Jakub, z numerem szesnastym Żebrowski Szymon, z osiemnastym Gaik Kamil, z dziesiątym Chwastek Dawid i z czternastym Musiał Wiktor. Pan Kierczak Dominik jest opiekunem, trenerem drużyny Radomska. Bardzo proszę trenera Stadionu Śląskiego o dostarczenie arkusza zgłoszeniowego.
Graj, Szymka, mocno! Dokładnie!
Przypominam Państwu, mecze eliminacyjne trwają trzydzieści minut bez przerwy ze zmianą stron. Wykluczenia.
Się przyszli następcy takich piłkarzy jak Lewandowski, Piszczek, Szczęsny czy na przykład Arek Milik. Dzisiaj na boisku na pewno nie zabraknie krwi, potu i łez. Łzy szczęścia, mamy nadzieję, również się pojawią. Oprócz zawodników zachęcamy do zabawy również całą publiczność zgromadzoną na trybunach Ajaksu. Liczymy na gorący i sportowy doping.
Szanowni Państwo, w aktualnie rozgrywanym spotkaniu na boisku numer dwa S-Bank R A P Radomsko remisuje ze Stadionem Śląskim zero do zera. Z Górnikiem Zabrze na, na boisku drugim. Przypomnę, boisko pierwsze to jest to bliższe wejścia, natomiast dalsze to jest boisko numer dwa.
Jak na razie Ajax jeden Częstochowa nie pozostawia suchej nitki na swoich przeciwnikach. O gościnności nie ma mowy. Walka do samego końca. Czekamy na ostatni gwizdek sędziego. Obserwujemy bardzo. Na boisku numer jeden Ajax jeden Częstochowa. Wynik, wynik niemal hokejowy sześć do zera, natomiast na boisku drugim Zieloni wygrywają cztery do trzech w tym momencie.
Aktualnie trwają mecze na boisku pierwszym. Ajax pierwszy Stradom sześć do zera, S-Bank Radomsko ze Stadionem Śląskim cztery do trzech dla, dla Stadionu Śląskiego. Aktualnie cztery trzy dla Stadionu Śląskiego. Stadion Śląski to jest ta drużyna w zielonych koszulkach. Yy, mili Państwo, z historii powiem tylko, że to jest drużyna z olbrzymimi tradycjami. Wielu reprezentantów Polski już w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych wywodziło się z tamtego klubu, z tego właśnie klubu.